Chciałem tylko jeszcze zacząć, no mam trochę do powiedzenia, ale no nie dam rady wszystkiego. Znalazłem cytat, wczoraj właśnie oglądałem tą książkę, którą ludzie się pytają, o czym, co ja pokazywałem. Więc to było do kapłanów umiłowanych synów Matki Bożej, to są ojca Gobi. To jest dla mnie, jak to się nazywa, taki, co się kupuje nową rzecz, to jest manual, jak to się nazywa, taki instrukcja <laughs> obsługi właściwie, co dzisiaj się dzieje. Zapraszam, weźcie, kupcie dla siebie, kupcie dla wikarego, dla proboszcza, wyrzuci was z tym, złapcie tą książkę, idźcie dalej, wyślijcie komuś innemu, idźcie do innych, idźcie do innych i dajcie. Mam tak napisane właśnie na samym początku, kiedyś sobie napisałem, a dzisiaj to <laughs> przeczytałem zupełnie odkrywając. Święty Tomasz z Akwinu. Każdy, kto mówi prawdę, bez względu na to, przed kim stoi, jest niepokonalny. Święty Tomasz z Akwinu. To jest jego słowa. Mówisz prawdę bez względu przed kim cię postawią. Przed sądem świeckim czy duchownym, jakimkolwiek będą na ciebie rzucać, jesteś niepokonalny, bo jest w tobie prawda. Także polecam tą książkę. Dzisiaj już nie będę o niej mówił, bo nie mam czasu. Chcę zająć się tym, co już na pewno żeście słyszeli, ale o tym nigdzie, nigdy za mało. Święty Ludwik Grignion de Montfort, traktat o prawdziwym nabożeństwie. I wiecie, powiem wam, w listopadzie prowadziłem rekolekcję dla kapłanów. I w czasie przerwy poprosiłem, żeby mnie zawieziono do kurii. I tam tak są zawsze takie książki z książkami sklep. Wchodzę, no przeważnie tych książek jest tam różnych zawalonych. Pierwsze pudło, jakie się potknąłem, to było wypełnione tym. I nie mogłem uwierzyć. Kiedyś to było nie do dostania w Polsce. A dzisiaj tam w tej kurii były te książeczki. Ja pytam się, sprzedajecie tego dużo? Bardzo dużo. Dlaczego? Ponieważ 400 lat temu napisane, to jest dla każdego z nas, chrześcijan XXI wieku. To jest ten manual, to jest ta książka, którą wam chcę polecić, powiedzieć dlaczego. Nie wyjeżdżajmy bez jakiegoś postanowienia. Mówię wam, jak mówi kapitan w samolocie, zbliżamy się do lądowania, trzeba zapiąć pasy. Będzie nami trząsło, będą nas poniewierać, będą mówić wszystko złe. Z mego powodu, powiedział Jezus. Ale nie bójcie się, bo jestem z wami. I tu wam daję, nie wystarczy sentymentalne nabożeństwo czy miłość do Matki Bożej. Łatwo to jest. Łzy się leją, jesteśmy w sanktuariach, przyrzekamy, ale tak naprawdę ta Maryja nie jest w nas. Bo aby mieć ją, posłuchajcie, to kosztuje.
To nie jest za darmo. Co jest za darmo, to jest nic nie warte. Co jest tanie, to się szybko rozleci, jak chińszczyzna i inne rzeczy. Za dobry towar trzeba płacić. To jest to, za co trzeba zapłacić. Nie pieniądze, bo to kosztuje może 20 złotych. Ale będziesz płacił bardzo dużą cenę. W rodzinach, u przyjaciół, w parafii. Ale się o tym nie ma. Tym się nie przejmuj. Dlatego wyjeżdżając, może warto sobie takie postanowienie zrobić. Ja muszę w to wejść. Wczoraj też takie ładne świadectwo. Wczoraj wychodziłem, musiałem wyjść, no przepraszam, że nie dam rady rozmawiać, no to jest niemożliwe. Ksiądz Piotr prosił, każdy po minucie to byłoby 1500 minut, więc to jest w ogóle niemożliwe. Ale wczoraj taki pan do mnie podszedł, niewidomy, może nie wiem ile pan miał lat, 20 parę, 30 i powiedział: księże, to co ksiądz Dominik powiedział, jestem niewidomy. A po raz pierwszy na żadnym forum, po raz pierwszy na tym forum nie prosiłem o wzrok, tylko podziękowałem Matce Bożej, powiedziałem, cały jestem Twój. Po raz pierwszy nie prosiłem o uzdrowienie. Jaki piękny owoc pięknej nauki księdza Dominika o tym cierpieniu. Weź to ode mnie, nie chcę tego, nie wziąłem. Po raz pierwszy nie prosiłem o uzdrowienie, a przecież całe życie jeszcze jest przed nim. Pomodliłem się, powiedziałem, jak Matka Boża będzie chciała, to ci w pewnym momencie da wzrok. To już wszystko już jest w rękach. Mówi, to wszystko jej oddałem. Słuchajcie, to jest już górna półka. To już jest górna półka. To już nie są uczucia, to nie są już tanie emocje. To już jest górna półka od lotu. Moi drodzy, bardzo szybko chciałbym jeszcze powiedzieć o tym traktacie. Kto z was zna ten traktat? <coughs> Ale o tym jeszcze nigdy mało. Można mówić i mówić i mówić. Pamiętajcie, demony się wściekają, bo oni po prostu tego nie chcą. Wiedzą, że jak staje się niewolnikiem Maryi. Pamiętajcie, sługa ma płacone. Jak ktoś ma służącego, to mu płaci. A niewolnik nie ma za to nic. Nie ma z tego ani grosza, nie ma przywilejów. I to jest, nie jesteśmy sługami Maryi. Bo sługa zawsze coś będzie z tego miał, będzie miał jeszcze dzień wolny, będzie miał zapłacony. Ale gdy stajemy się niewolnikami, to mi kiedyś powiedzieli, niewolnik nie ma nic. I nie masz prawa ani do głosu, ani do zadawania pytań, dlaczego w ten sposób jesteś niewolnikiem. To już jest najwyższy lot. To już jest najwyższy lot, jaki sobie można wyobrazić.
Dlatego bardzo ważne jest zrozumienie, dlaczego to nabożeństwo jest. Postaram się to bardzo szybko zrobić, bo chociaż tak rzucić temat jeszcze raz. Dla tych, co nas teraz słuchają, którzy będą nas słuchać. Ale weźcie również tą książkę. Oddajcie się. Bardzo dużo nieraz Matce Bożej oddajemy się gdzieś tam po parafiach, jakaś modlitewka. Ale co to jest? To nic nie kosztuje. To tak na przykład taka firma ubezpieczeniowa, prawda? Matka Boża, wszyscy klękamy, wszyscy się ci oddajemy Matce Bożej, konsekrujemy. To trzeba się tylko przygotować. Ja odnawiałem swoje, co roku odnawia się teraz 13 maja. To kosztuje 33 dni. Trzeba znaleźć czas na to, a jeszcze jak diabeł straszliwie szaleje. Dlaczego tak jest, moi drodzy? Maryja wstąpi szczególnie przy drugim przyjściu Chrystusa. Dlaczego? Dlatego, że Bóg zatem pragnie objawić Maryję arcydzieło swoich rąk w owych czasach ostatnich, objawić się i odsłonić, ponieważ sama ukrywała się na tym świecie w swojej głębokiej pokorze. I Jezus i sam Bóg chce przez nią przyjść. Tak jak przyszedł na świat, tak również przyjdzie i drugi raz do każdego z nas. Maryja jest pewną drogą prostą i niepokonaną, by dojść do Chrystusa i znaleźć Go niezawodnie. Dlatego dusze, które mają szczególnie zabłysnąć świętością, muszą znaleźć Jezusa przez Maryję. Nie można znaleźć Maryi, nie szukając jej. Nie można jej szukać, nie znając jej, gdyż nikt nie szuka ani nie pragnie, czego nie zna.